Przedstawcie się ładnie do kamery.
No, jest dobrze.
Dzień dobry.
Siemanko, moje ostatnie nagranie.
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Siemanko. Nie wiem, nie widać mnie.
Jak będziesz chciał na dole wyłączyć, to też od spodu, tylko tam już.
Ja tu będę kierownikiem tej eskapady.
Śmigaj koma.
O! Kurde. Za bardzo chciałem. I wyszło jak zwykle. Justy!
O, to już znamy. O. Tego jeszcze nie grali. O, pięknie. O, proszę Państwa, co to za jazda szalona.